Dzień dobry, dzień dobry. Nikt nie lubi przepłacać, prawda? Dlatego dzisiaj pokażę Ci moich tanich ulubieńców z Rossmanna. Jesteście ciekawi, co wybrałam? Zobaczcie. Moja pierwsza propozycja to mleczko do ciała od Isany Med. Dla mnie to taki kosmetyk do zadań specjalnych, bo ratuje skórę Jaśka, który ma atopowe zapalenie skóry, a jego skóra jest przesuszona i podrażniona. Ja bardzo często stosuję ten krem do smarowania nóg, które również mam często przesuszone. Ten krem ma taką lekką konsystencję, więc dobrze się rozprowadza i ma neutralny zapach, więc wszystko jest na tak. Zalety mleczka do ciała, na które zwróciłam uwagę, to lekka, szybko wchłaniająca się konsystencja, niska cena, wydajność, brak intensywnego zapachu. Świetnie sprawdzi się dla skóry suchej i bardzo suchej dzięki zawartości 10% mocznika. Zadziała pielęgnacyjnie i pomoże zwiększyć nawilżenie skóry. Moja kolejna tania polecajka z Rossmanna to żel pod prysznic od La Petite Marseillais. To duże opakowanie kupiłam za mniej niż 10 zł. Ma naprawdę dobry skład i nawilży i wygładzi Twoją skórę. Dodatkowo ma taki lekki, truskawkowy zapach, ale nie jest on zbytnio przytłaczający.
Często dbamy o twarz, ciało, ale zapominamy o pielęgnacji dłoni. Dlatego chciałabym Wam też pokazać fajny, naturalny krem, który zawiera 99% składników pochodzenia naturalnego i kosztuje mniej niż 11 zł. I mówię tu o kremie do rąk Bibio, miód i wanilia. Na pewno przypadnie on do gustu tym, którzy lubią słodkie zapachy. Tak, zapach jest słodki, ale nie jest sztuczny. Ja natomiast najbardziej lubię go za działanie. Jest z rodzaju tych lżejszych kremów do rąk, ale nawilża tak samo dobrze jak te o cięższej konsystencji i nie zostawia tłustej warstwy na dłoniach. Szybko się wchłania. Inulina jako naturalny prebiotyk wspomaga odporność na działanie czynników zewnętrznych. Do tego zawiera masło shea, witaminę E i sok z aloesu, dzięki czemu naprawdę przynosi ukojenie suchym dłoniom. Tubka jest bardzo praktyczna, śmiało można wrzucić krem do torebki i aplikować w ciągu dnia.
Moja kolejna polecajka z Rossmanna to SPF od Sun Ozon, ale chcę Wam zwrócić uwagę na to, że w ręku trzymam fluid. Sun Ozon ma też krem, ale te dwa produkty mają zupełnie inne składy. Na ten fluid polowałam chyba ponad rok, bo w zeszłym roku go nie dostałam i ta jego mała dostępność to chyba największa wada tego produktu. Ma lekką konsystencję, nie bieli i ma takie satynowe wykończenie. Ma małe opakowanie, które na spokojnie możemy nosić w torebce i reaplikować w ciągu dnia. Naprawdę się świetnie sprawdza, bo testowałam go przez ostatnie tygodnie.
Nie roluje się, więc też dobrze sprawdzi się pod makijażem. Jest wodoodporny, więc zmywam go dwuetapowo i to jest bardzo ważny punkt przy pielęgnacji, używając właśnie ten SPF. I tak podsumowując, zwracając uwagę na wszystkie cechy tego fluidu, to chyba najtańszy SPF, który używałam i ma naprawdę świetny skład. Do porannej pielęgnacji uwielbiam używać pianek oczyszczających i wybieram tą od Ziai. Ona jest bardzo delikatna, nie podrażnia, nie wysusza, nie wywołuje żadnych zaczerwienień. Jedna pompka wystarczy na umycie całej twarzy. To, co jest bardzo ważne, dokładnie zmywa resztki makijażu, więc mamy pewność, że twarz jest gotowa na kolejne etapy pielęgnacji. I wiecie co? Ona w promocji kosztuje nawet mniej niż 10 zł. Cechy, które wyróżniają ten produkt, to gęsta i trwała piana, dobrze oczyszcza, jest delikatny, nie ściąga, nie szczypie w oczy. Produkt jest bardzo dobry, a jego cena niska. Uwielbiam kosmetyki wielofunkcyjne, z których może korzystać cała rodzina, dlatego chcę Wam pokazać oliwkę pielęgnującą od Hipa. Używam ją co drugi dzień, zaraz po kąpieli i uwierzcie mi, że po regularnym stosowaniu skóra staje się miękka i jędrna. Ale stosuję ją też do pielęgnacji włosów. Biorę dwie łyżki i nakładam na włosy, zostawiam tą oliwkę na 2 godziny. Potem dokładnie myję włosy 2 razy i nie nakładam już żadnej odżywki, bo włosy są naprawdę miękkie i takie dobre, miłe w dotyku. Oliwka w składzie ma tylko naturalne olejki, więc ma naprawdę dobry skład. No i ten taki delikatny, migdałowy zapach. Jest świetna. Kolejna moja propozycja z Rossmanna to peeling kawowy z Alterry. To jest taki mocny zdzierak. Ja akurat jeśli chodzi o peelingi do ciała uwielbiam, bo do twarzy zawsze wybieram peelingi enzymatyczne. A tutaj te jego takie grube drobinki rzeczywiście robią swoją robotę. Bardzo dobrze peelinguje ciało i zostawia taką gładką warstwę, dzięki czemu czujesz, że ta skóra po jego użyciu jest dobrze nawilżona. Zawiera drobinki kawy i krzem, które naprawdę mocno złuszczają i wygładzają skórę. Poza tym jest tu olej kokosowy, który nawilża skórę. Nie trzeba już nakładać balsamu po kąpieli. Pachnie pięknie, jeśli lubicie kawę, nie zawiera zbędnych barwników i substancji zapachowych, skład jest naprawdę krótki. Jest stałym mieszkańcem mojej łazienki, bo ma piękny zapach, dobrą konsystencję, Działanie peelingujące, nawilża skórę, jest wydajny i ma dobrą cenę. Ten peeling kosztuje trochę ponad 15 zł, ale stwierdziłam, że pokażę go w tym zestawieniu, bo bardzo go lubię i świetnie działa. Zresztą Altera ma bardzo często promocję w Rossmannie, więc na pewno kupicie go w atrakcyjniejszej cenie.
Kolejną moją polecajką z Rossmanna do 15 zł jest odżywka Gift of Nature do włosów suchych, zniszczonych i takich, które straciły swój blask. Jest kilka rzeczy, za które ją lubię. Po pierwsze, bardzo pomaga moim suchym włosom i ciągle do niej wracam, przez to, że bardzo ułatwia mi rozczesywanie i nie mam już takich problemów z plątaniem jak wcześniej. Zawiera olej arganowy, który zmniejsza łamliwość i regeneruje włosy. Mam też wrażenie, że końcówki się już tak nie rozdwajają. Do tego jest tu sporo roślinnych wyciągów. Czasami tą odżywkę nakładam na całe włosy i skórę głowy, nie tylko na ich długość. Jeśli jednak macie cienkie włosy, to lepiej tak nie róbcie, żeby za bardzo nie obciążać włosów. Do tego może jest to mało znaczące w działaniu, jednak podoba mi się to opakowanie. Zarówno kolor, jak i wygodny dozownik, co rzadko zdarza się przy tak tanich produktach. Podsumowując, odżywka nawilża, wygładza i zwiększa odporność na uszkodzenia. Ja polecam.
Mam delikatne zmarszczki pod oczami, a moja skóra tutaj jest bardzo wrażliwa, więc jak parę tygodni temu poznałam te płatki od Isany, bardzo się od razu polubiliśmy. Trzymam je w lodówce, bo wtedy rzeczywiście jeszcze lepiej działają. Nakładam je na około 15-20 minut i skóra po ich zdjęciu jest nawilżona, wygładzona, a worki pod oczami znikają. Zawierają składniki aktywne, takie jak kwas hialuronowy, kofeinę czy aloes, które pomogą odświeżyć obszar pod oczami i zapewnić niezbędne nawilżenie, dzięki czemu zyskasz wypoczęty wygląd, a opuchlizna zostanie zminimalizowana. Produkt odpowiedni dla wegan. Ode mnie to już tyle. Wy zostawcie w komentarzach swoje polecajki tanich, dobrych kosmetyków z Rossmanna, a ja je przejrzę i może zrobię kolejny film na ich temat. To co, widzimy się za tydzień?